Siemaneczko, w dzisiejszym odcinku pokażę wam moją dzisiejszą kolekcję ludzików z Lego Ninjago. No, to pierwszą figurką będzie Lloyd z tego najnowszego sezonu. Weź tą broń. Z tego najnowszego. Tu z przodu tak, z boku tak, z tyłu tak. Tak wygląda. Tak wygląda bez maski. Jedną gębę ma. Więcej nie ma. Okej. Odłożymy. Ma taki fajny miecz jeszcze w ogóle. Taki zrobiłem takie sobie. Ale taki w ogóle powinien mieć. No i wypadło. Oj. Okej, to iść na miejsce. No. Włosów nie mam od niego, nie mam włosów od niego, ale dobra. No, kolejny ludzik. To jest Flintstock. Też z szóstego sezonu, tego najnowszego. Z przodu tak. Z boku tak. Z tyłu wygląda o tak. Ten miecz mogę odkleić akurat. A, tu ma taki fajny znaczek. No. No tak, tu mam dwie pistolety, akurat głowę zgubiłem. No to dałem taką z Lego City, takiego gościa. No, a tutaj jedna moja wymyślona postać. Czy nie wymyślona, no taka jest w tym serialu, ale mi chodzi o to, że ja ją sam zrobiłem. No. Miecz dusz. Jest tu uwięziony akurat Kai. Miecz dusz, to znaczy no kurde no, to jest ten, no to jest Nadakan. To jest z szóstego, tego najnowszego. Dałem mu taki hak tutaj. Z plasteliny zrobiłem. Tu ma lampę, w której był uwięziony. No, tu ma takie wdzianko jeszcze, to zielone takie, tam jest czaszka. Tu ma takie włosy. To miecz dusz, to jest miecz dusz, tam gdzie jest uwięziony Kai akurat teraz. No, z tyłu wygląda tak. I tu ma taką głowę dziwną. No i to są w ogóle dwa ciałka. No. I tak on się prezentuje. No, nie wiem, mi się on podoba. Nie wiem jak wam. Możecie go napisać w komentarzach, jak się wam podoba, czy nie. Czy jest brzydki, czy fajny, czy jak tam. Możecie opisać to w komentarzu. Nie? No. A kolejną postacią jest... Oj, odpadło mi coś tutaj. A kolejną postacią jest... No kurde! Zaraz to ocipieję.
A kolejną postacią jest kto? Jak nie... A kto inny jak nie? Klaus. Bo kolejną postacią jest Klaus, tylko że to mi cały czas odpada, a ja chcę to przyczepić to. Okej, udało się. No, to jest Klaus z limitowanej edycji. Limited Edition Klaus. Z tego opakowania. Ja go kupiłem go akurat wczoraj. Tu ma taką lampę. Tu ma taki znaczek Ninjago. On jest z limitowanej edycji. I on fajnie wygląda. Mi się podoba. Bardzo mi się podoba. Zdejmiemy mu kaptur. Tak on wygląda bez kaptura. To w sumie odczepię już. Dobra. I on ma on dwie twarze. Już pokazuję. Ma on dwie twarze. Tutaj taką. No i to wszystko. Z tyłu wygląda tak fajna, ma taką sakwę dwie. No i to była moja dzisiejsza kolekcja z Lego Ninjago. Ja to mam zrobiony sam. No i jeszcze mam taki bonus. Taki mini bonus. Pokażę wam jeszcze mój komiks. O. Podniosę trochę kamerę. O, to jest ten komiks. No, nie? No, tu macie taki obrazek, Lego, tutaj takie tego, gościu. Macie opowiadanie, nie chcę się czytać. Tu macie takie ludziki, coś tam. Tu macie coś jeszcze, tu macie jakieś... Macie oczywiście komiks. Komiks, tutaj są reklamy. Komiks, dalszy ciąg. Tu to jest akurat gra, z przyjaciółmi można się zagrać czy coś chyba. Nie wiem. Kolejna gra. Tutaj jakieś reklamy, tu. I kto to mówi? I kto to mówi? Aha, dobra. To jest tekst. Ja nie będę pisał testu, ja nie chodzę do szkoły teraz. No bo już mam wakacje. Tu macie takie zestawy Lego. Można sobie obejrzeć. No, ostatni raz perłę przeznaczenia. Ja bym to chciał. Bym miał przynajmniej te 1, 2, 3. Moje 4 ulubione ludziki. Ten, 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 ten. A to by były jeszcze duchy. By było fajnie, bym mógł, nie wiem, wam pokazać potem. Ciąg dalszy komiksu, jeszcze dalszy ciąg komiksu. Tutaj Uratuj Ninja, tutaj takie, tu są takie fajne. To jest fajne, to też. To jest piękne. To mi się podoba, to jest bardzo ładne. To. Ktoś się bardzo postarał. Oskar jakiś tupta, jakiś gościu tam. Tu można wygrać tego.
Coś tam. Tu takie coś. Kupon konkursowy. No, tak tam. Gówno. No, to można sobie zatrzymać. I sobie oglądać. Można sobie to przeczytać. Można sobie to przeczytać, jak sobie zatrzymać coś. I z tyłu wygląda tak. Tu jest taki prezent kole, bym chciał. Zamiast tego Klausa bym chciał tego. No bo on ma tutaj rzeczy, więcej rzeczy. No zobaczcie, on ma tutaj to, tu ma miecze dwa, tu ma chusty, a ja co mam tu? Jakiś coś i tyle. No, co to ma być? Nudne. No ale w sumie powiem wam, opłacało się to kupować, bo macie taki fajny magazyn. W tym oczywiście był Klaus. W tym. No. No i to była moja kolekcja Lego Ninjago. Bye!